Majka Groman, witam Państwa. Samorządowcy, którym dane jest rządzić trzecią kadencję, obchodzą w tym roku swoje dziesięciolecie. Do tych, którym wyborcy trzykrotnie powierzyli ten ważny mandat, należy prezydent Legnicy Tadeusz Krzakowski, nasz dzisiejszy gość. Witam, panie prezydencie.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Podsumowanie dekady zostawimy na później, a zaczniemy od tych ważnych, bieżących spraw, a jest ich trochę. Budżet dwa tysiące trzynasty to trochę taki prezent dla Legnicy i dla Legniczan, przynajmniej, przynajmniej jeśli o liczby chodzi. trzysta dziewięćdziesiąt trzy miliony złotych wyniosą przyszłoroczne wydatki, yy, przyszłoroczne dochody, przepraszam, wydatki zaplanowano na poziomie trzystu dziewięćdziesięciu milionów, co oznacza, że w budżecie pojawi się trzymilionowa nadwyżka. Na dodatek miasto nie zaciągnie żadnego zobowiązania. Brzmi optymistycznie.
I tak jest, jak Pani powiedziała, rzeczywiście budżet bardzo, powiedziałbym, wymagający, budżet, który gwarantuje realizację wszystkich zadań, które ciążą na samorządzie gminnym, ale jednocześnie budżet, który gwarantuje również rozwój i realizację inwestycji.
No właśnie, priorytetem dwa tysiące trzynastego roku mają być inwestycje drogowe. Nie po raz pierwszy zresztą priorytetem w budżecie, bo w latach poprzednich podobnie bywało. Jakie to będą inwestycje, te najważniejsze?
Tak jak Pani wspomniała, rzeczywiście przyszłoroczny udział wydatków na inwestycje w infrastrukturę drogową są najwyższe spośród wydatków, tak, spośród wydatków inwestycyjnych.
trzydzieści dwa miliony złotych.
I tutaj przeznaczamy te środki na modernizację układu komunikacyjnego, podnosząc w ten sposób atrakcyjność miasta, jednocześnie budując miasto przyjazne mieszkańcom. To będą inwestycje związane z dalszą przebudową chociażby Alei Piłsudskiego na ciągu Piłsudskiego, ulica Sikorskiego. To będą również ulice na osiedlu Piekary B związane z rozwojem budownictwa mieszkaniowego wielojednorodzinnego. To również inwestycja związana z ulicą Pomorską na Piekarach, jednostka A. I przede wszystkim, co warto podkreślić, rozpoczynamy już trwającą, czy rozpoczętą w tym roku procedurę inwestycyjną związaną z remontem i przebudową ulicy Jaworzyńskiej. I w przyszłym roku po opracowaniu dokumentacji, którą spodziewamy się, że zgodnie z planem będzie wykonana, w drugiej połowie roku będziemy mogli przystąpić do właśnie tej inwestycji związanej z ulicą Jaworzyńską. Nie zapominamy również o drodze zbiorczej południowej i tutaj na ten cel też przeznaczamy środki związane z realizacją kolejnej przeprawy w naszym mieście na Kaczawie w rejonie ulicy Grabskiego i tutaj będziemy przebudowywać odcinek ulicy od Wojska Polskiego do Jaworzyńskiej, później od Jaworzyńskiej do Bielańskiej. I oczywiście mówiąc o tych zamierzeniach przyszłorocznych, będą to wieloletnie też i inwestycje, które będą realizowane przez następne lata, bo ich zakres i koszty są olbrzymie. Oczywiście nie zapominamy też o problemach związanych z parkingami w mieście, stąd też i w porozumieniu ze spółdzielniami mieszkaniowymi będziemy realizować inwestycje parkingowe. No i generalnie rzecz biorąc, dużą inwestycją będzie też, i oczywiście tutaj zabiegamy o wsparcie finansowe środkami unijnymi, a mianowicie budowa zintegrowanego centralnego systemu zarządzania ruchem, który będzie wiązał się z modernizacją układu komunikacyjnego w całym mieście, z budową centrów zarządzania ruchem w mieście, z monitoringiem, z, również z wizualizacją, tablicami informacyjnymi dotyczącymi właśnie układu komunikacyjnego, jego sprawności. Dla przykładu sprawności, jeżeli gdziekolwiek będzie duże natężenie ruchu, będą ustawiane przez centralnie zarządzający system, a osobę tam znajdującą się określone światło ułatwiające poprawę płynności w danych skrzyżowaniach.
Ale to co, zamiast zielonej fali?
To będzie, to będzie element zielonej fali pod zrealizowaniem całego przedsięwzięcia, bo Centrum Zarządzania Ruchem to będzie właśnie ten newralgiczny punkt, który, w którym człowiek, który będzie miał monitoring na skrzyżowaniach, będzie, będzie mu, no, to też
Człowiek? Może lepiej, bo ta zielona fala nie zawsze się sprawdza. Żeby spod Poczty Głównej przyjechać do Libana, to trzeba się rozpędzić do stu dwudziestu co najmniej.
to tylko świadczy, no nie, a nie wolno łamać przepisów ruchu drogowego, w związku z tym tutaj, <laughs> w związku z tym tutaj na pewno też, też jest naszym celem, by doskonalić ten układ komunikacyjny, żeby nie dochodziło do takich być może zdarzeń, jak pani mówi.
No właśnie, dlatego, dlatego nie wyrabiamy. Panie prezydencie, to taki worek bez dna inwestycje drogowe, bo dziś, gdy przejeżdżamy przez Legnicę, okolice ulicy Libana, potem wiadukt na Piekarach, przez to korki, narzekamy, ale w tej infrastrukturze drogowej cały czas coś się dzieje i jak słyszymy, nadal będzie się działo.
Tak nadal będzie się działo i wie pani, no, możemy tego nie robić, no, ale jakbyśmy nie robili takich rzeczy jak przebudowa układu komunikacyjnego, no to znowu by były e, zarzuty, że nic nie robimy. W związku z tym tutaj moja prośba, by uzbroić się w cierpliwość, bo każda taka inwestycja oczywiście generuje określone problemy i utrudnienia w ruchu komunikacyjnym, ale po zrealizowaniu tych inwestycji zapewniam, że będzie sprawniejszy ten układ komunikacyjny, więc dzisiaj musimy się wszyscy pomęczyć, bo ja też jestem użytkownikiem dróg w naszym mieście i też muszę, jak wszyscy, korzystając z tych dróg, no, odczuwać to. W związku z tym mam nadzieję, że wszyscy uzbroimy się w tą cierpliwość i, i później będzie naprawdę już sprawniej.
Kiedy będzie lepiej w tym newralgicznym punkcie łączącym dwa największe osiedla Piekary i Kopernik? Kiedy dobiegnie końca remont wiaduktu przy ulicy Piłsudskiego?
Wiadukt zgodnie z umową, którą mamy zawartą z wykonawcą, to jest termin realizacji piętnastego grudnia tego roku.
I będzie, będziemy jeździć płynnie.
To będzie jeden z elementów tej infrastruktury drogowej na ciągu tej Alei Piłsudskiego i Sikorskiego i w związku z tym na pewno ten element, którym w tym układzie jest wiadukt, zgodnie z umową wykonawca ma wykonać do piętnastego grudnia.
dziesięć lat minęło od objęcia stanowiska prezydenta Legnicy przez Tadeusza Krzakowskiego. Jakie to były lata, jakie to było dziesięć lat, spróbujemy podsumować. Panie prezydencie, e, największy sukces i największa porażka Pana zdaniem to?
To ciągle rozwijające się miasto, to ciągle inwestowane pieniądze również unijne i, i
Ale z czego jest Pan tak najbardziej dumny, przechodząc ulicami Legnicy i widzi Pan i serce Panu rośnie?
Wie pani, trudno mówić o czymś szczególnym, bo każda sprawa i każda inwestycja i każdy rozwiązany problem to powód do radości, ale jednocześnie świadomość jeszcze ogromu prac do wykonania, bo wie pani, ja mam to poczucie realizmu i wiem, że dziesięć lat w życiu człowieka to jest dużo, ale w życiu miasta to jest niewiele. Natomiast zakres i potrzeb i ogromu prac, jakie trzeba wykonać w mieście, powoduje, że człowiek cały czas ma tą motywację i ja mam tą świadomość potrzeby i konieczności ciągłego doskonalenia funkcjonowania miasta, jego infrastruktury i poprawy jakości życia mieszkańców Legnicy. W związku z tym każda, każda z tych inwestycji mnie cieszy, bo wie pani, gdy dzisiaj wejdziemy do Akademii Rycerskiej, no to, to mnie cieszą te wyremontowane sale, ale też jeszcze mnie powiedzmy motywuje fakt, że te dwie największe sale nie są wyremontowane do kolejnych działań i poszukiwania środków na ich remont. Ulice tak samo, kamienice tak samo.
Najświętszej Marii Panny, rynek.
No na pewno, no wie pani, z pewnością to, co było moim zamierzeniem i moim, i moich współpracowników, było uczynić z Legnicy też i perełkę wśród miast dolnośląskich, to realizujemy i mam nadzieję, że te wyremontowane obiekty, których celem naszym było właśnie podniesienie jakości mieszkańców naszego miasta, widać. Najlepiej to oceniają i ocenią mieszkańcy naszego miasta i goście, którzy odwiedzają Legnicę. I z pewnością do tych takich inwestycji, które widać gołym okiem, że zostały zrealizowane z powodzeniem i podniosły jakość miasta, no to jest rynek, ulica Najświętszej Marii Panny, ale to jest też i Henryka Pobożnego, Chrobrego, ale też inne zakątki miasta, bo wie pani, trudno, żebyśmy się koncentrowali tylko na centrum miasta. Myślimy też cały czas o innych rejonach miasta, bo Legnica jest przedmiotem troski jako całość.
Tak Zakaczawie na przykład, które zaczyna zmieniać oblicze.
Zakaczawie i tam też moglibyśmy, moglibyśmy wymienić szereg inwestycji w infrastrukturze drogowej. Wie pani, dziesięć lat to już też jest taki czas, że czasami się zapomina, że ulica Czarneckiego już nie jest taką ulicą, jak kiedyś była, że plac targowy na Zakaczawiu jest też już wyremontowany I już przywrócono, że nie ma, na, że nie ma, tak, że nie ma szpitala tego zakaźnego, który straszył, a dzisiaj jest tam obiekt mieszkalny i sąsiednia kamienica, gdzie znajdują się mieszkania T B S-owskie, czy ulica Wrocławska wyremontowana.
Że nie ma Megasamu. Że był, przepraszam, że był Megasam.
Jest wiele powodów do zadowolenia, chociażby też infrastruktura adresowana dla najmłodszych mieszkańców Legnicy. Są, jest basen nowy wybudowany, są kompleksy boisk, jest stadion, jest szereg przedsięwzięć, infrastrukturę taką społeczną. To wszystko, myślę, że te dziesięć lat pokazało, że staraliśmy się, by ten czas nie był stracony dla miasta. I oczywiście o tym, jak to jest, to zadecydują, decydują zawsze odbiorcy tych naszych działań. Ja mogę tylko zapewnić, że na pewno moim celem i moich współpracowników jest jak najlepiej zarządzać miastem i podnosić jakość życia mieszkańców i, i czynić miasto przyjaznym mieszkańcom i atrakcyjnym dla inwestorów, bo przecież w okresie tych dziesięciu lat mogę powiedzieć, że dzisiaj bezrobocie z dwudziestu jeden procent spadło do poniżej tych dwudziestu do poziomu około dziesięciu procent, jedenastu procent. No ono się wahało, wahało w różnych okresach czasu. I, i to jest bardzo dla nas istotne, że rynek pracy oczywiście wzbogacił się też o nowe inwestycje, które powstały w Legnickiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej, gdzie my zrealizowaliśmy inwestycję poważną drogową gniewomierską, która była też jednym z warunków wejścia inwestora i utworzenia nowych miejsc pracy. Zbudowaliśmy system zachęt dla inwestorów w postaci różnego rodzaju ulg podatkowych, również fundusz poręczeń kredytowych, z którego mogą korzystać inwestorzy. Także szereg przedsięwzięć takich służących też i budowaniu miasta przyjaznego dla inwestorów. Ale jest jeszcze wiele do zrobienia, ja mam tą świadomość i, i zamierzam.
No właśnie. Co, czego się nie udało zrobić i kiedy przechodzi pan koło jakiegoś miejsca i mówi, o kurczę, tego niestety nie zrobiliśmy, może uda się w roku przyszłym albo następnym.
I cały czas tak myślimy, w, w takich kategoriach właśnie, że yy, wie pani, no na pewno o porażkach to wolałbym, żeby, jeżeli mają mówić, to opozycyjni radni czy adwersarze w dyskusji.
Ale czego się nie udało zrobić? Co jest tą porażką dziesięciu lat?
Natomiast ja mam świadomość, że jest wiele do zrobienia, bo ja nie traktuję tego, co nie jest zrobione, jako porażka, tylko jako wyzwanie na kolejne lata. I w związku z tym w takich kategoriach podchodzę do tego i, i raczej szukam rozwiązania tego problemu i tych problemów w postaci nowych inwestycji, nowych pozyskiwanych środków na te inwestycje, bo wie pani, w przeciągu tych lat wydaliśmy kilkaset milionów złotych na inwestycje, kilkaset milionów złotych, które zostały zainwestowane w infrastrukturę miejską i one podniosły właśnie jakość życia, mam nadzieję, mieszkańców, bo przecież dzisiaj, wie pani, dzisiaj naprawdę jest gdzie pójść w mieście, gdzie spędzić wolny czas, Oczywiście zawsze można powiedzieć, że jest czegoś mało. No ale jeżeli są sygnały o jakichś tam niedostatkach, to staramy się je rozwiązywać przy udziale również partnerów gospodarczych i to, jak miasto w ciągu dziesięciu ostatnich lat się zmieniło i roz, przeobraziło w, w ważny ośrodek taki gospodarczy, usługowy, to też mają swój udział przedsiębiorcy lokalni. I tutaj bardzo im dziękuję za takie zaangażowanie w rozwój miasta, inwestycje realizowane w mieście, bo miasto chce, żeby było przyjazne dla inwestorów i żeby każdemu z Legnicą było po drodze. Tak jak mówi nasze hasło i marka miasta, którą lansujemy, że Legnica z nią zawsze po drodze. Ufam, że wszystkim nam będzie z Legnicą po drodze, a ja będę się, jak dotychczas z moimi współpracownikami starał, by tak rzeczywiście było w praktyce.
To my, panie prezydencie, życzymy, żeby wszystkim było po drodze z Legnicą. Pan Tadeusz Krzakowski, prezydent Legnicy, był dziś moim i państwa gościem. Dziękuję, panie prezydencie.
Dziękuję Pani, dziękuję Państwu.
Państwu dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.